Cześć i czołem, moi drodzy. Kolejny odcinek, tym razem temat energetyzujący, zawsze powodujący, że nasi kursanci w trakcie szkolenia potrzebują po prostu przerwy. Ale to jest temat, który jest bardzo istotny, zwłaszcza w tej sytuacji gospodarczej, którą mamy w tym momencie i po tych wakacjach, które osobiście dla nas, dla trenerów Akademii Gastronomii na pewno przejdą do historii. Przejdą do historii nie tylko dlatego, że ilość audytów realizowanych szkoleń była ogromna, ale przede wszystkim dlatego, że skala, z którą się w tym roku, konkretnie w tym roku spotkaliśmy, jeżeli chodzi o kradzieże, nas po prostu rozłożyła na łopatki. I kiedyś dosyć dużo mówiło się o tym, że każdy, kto w gastronomii pracuje, ten kradnie. Oczywiście to nie jest prawda, bo przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że złodzieje wybierają sobie niezabezpieczone lokale. Złodzieje wybierają sobie lokale, w którym ludzie nie są świadomi lub bardzo ufni. Kiedy złodziej dowiaduje się, czy jest przestrzeń na to, żeby kraść? Pierwszego dnia. Pierwszego dnia podczas pierwszego rozliczenia, podczas pierwszego próbnego dnia, kiedy widzi system. System POS sam w sobie, bez względu na to, jakiej firmy kupujecie, on jest dziurawy. I trzeba go umiejętnie zabezpieczyć, ograniczyć dostępy do pewnych elementów, tak żeby zabezpieczyć siebie i zabezpieczyć też i swoją restaurację. Słuchajcie, tak naprawdę to od Was zależy. Ja dzisiaj przygotowałam dla Was 8 sposobów, ale jest ich dużo, dużo, dużo więcej. Na samym szkoleniu przerabiamy 34 metody kradzieży, które zazwyczaj łączą się w pary. Dlaczego warto, żebyście o tym wiedzieli? Aby sytuacja, która miała miejsce w tym roku, się nie powtórzyła. Czy to idąc na spacer, czy będąc w trakcie jakichś prywatnych wyjść, zaczepiali mnie menadżerowie, zaczepiali mnie szefowie kuchni, zaczepiali mnie kierownicy sali, zaczepiali mnie właściciele i to nie tylko mnie, ale to spotykało każdego z naszych trenerów. Przede wszystkim dotyczyło to kradzieży wykrytych w danych restauracjach. Ilość wiadomości, jakie dostawałam, czy to na Messengera, czy SMS-ami. Edyta, złapałem złodzieja, co robić? Edyta, wiem, że w moim zespole kradną, co mam robić? Tego jest naprawdę bardzo dużo. Słuchajcie, okazja czyni złodzieja. Jeżeli nie zabezpieczymy się <laughs> sami, to nikt tego za nas nie zrobi. I przede wszystkim podkreślę jeszcze raz, że nie chodzi o to, żebyśmy teraz na każdego patrzyli z przymrużeniem oka i szukali, czy przypadkiem nie próbuje nas okraść, tylko chodzi przede wszystkim o to, że jednostki pracujące w gastronomii, które zmieniają miejsca pracy, doświadczają różnych właścicieli, menadżerów właśnie na tym poziomie kradzieży. W związku z tym warto pomyśleć o tym, co zrobić, jak się zabezpieczyć, jakie są metody, a wy, moi drodzy, powinniście je znać, bo jeżeli ich nie będziecie znali, to nie będziecie mogli się zabezpieczyć. Na pierwszy odcinek, moi drodzy, klasyki najczęściej spotykane, te najczęściej wykorzystywane, Takie, które już chyba każdy w swojej restauracji przerobił w mniejszym lub większym wydaniu. Czasami dotyczyło to jednego rachunku, jednej osoby na przestrzeni lat, czasami mogła być jakoś to większa skala. To jest dosyć różne w zależności od wielkości przedsiębiorstwa i też Waszego doświadczenia, ilości pracowników, która Wam rotuje, bo jeżeli skład jest stały, wieloletni, to te sytuacje są naprawdę marginalne. Jeżeli macie dosyć duże zespoły, one Wam często rotują, no to tutaj takich sytuacji może być po prostu więcej. No dobra, to moi drodzy, na początek zaczniemy sobie od klasyka klasyków, czyli po prostu nasze tradycyjne storno. Storno, czyli oczywiście mamy dwa rodzaje, szybkie, późne, mamy storno z rozchodem, bez rozchodu. Szybkie, późne różni się od siebie tym, że szybkie storno to jest to storno, które wykonujemy przed wypuszczeniem bonu, tak, czyli przed wysłaniem zamówienia na kuchnię lub na bar. I tutaj nie ma tak naprawdę powodu do obaw, jeżeli takie storna w naszej restauracji są realizowane, to każdy ma prawo się pomylić, każdy ma prawo zamiast sałatkę z kaczką kliknąć sałatkę z kurczakiem, ale jeżeli realizuje storno, czyli usuwa tą pozycję przed wysyłką bonu, nie ma podstaw do żadnych obaw. Drugie storno to już jest po wysłaniu bonu. I teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o same storna, warto na koniec miesiąca wydrukować sobie raport storn, w których będziecie widzieli storno szybkie, storno późne, ale macie w stornie późnym, czyli tym po wysłaniu bonu, znowu dwa rodzaje storn. Storno z rozchodem i storno bez rozchodu. Storno z rozchodem to jest ten rodzaj storna, kiedy jedzenie zostało wydane, danie zostało przygotowane, surowiec został zużyty lub jeżeli koktajl czy to kawa została wyprodukowana, czyli wtedy, kiedy mamy zużycie surowca. I teraz tak, procedura na storno. Po pierwsze, moi drodzy, autoryzacja na storno, czyli nie każdy z pracowników powinien mieć dostęp i możliwość stornowania. Powinna być osoba wyznaczona, która musi autoryzować kodem storno i teraz jest bardzo istotna rzecz. Ten kod powinien być zmieniany. Moi drodzy, jeżeli macie kod od miesiąca, od roku, od 2 tygodni, to wasi pracownicy już go dawno znają. W związku z tym warto by było zobaczyć, co stornujecie, kiedy nie ma was w pracy. Tutaj jest tak, moi drodzy, autoryzacja, następnie to storno powinno się wydrukować w tym punkcie, w którym do storna dochodzi, czyli dochodzi do usunięcia pozycji. Jeżeli storno dotyczy jakiegoś dania z kuchni, to storno powinno wydrukować się na kuchni i tam prowadzący zmianę. Czy to zastępca szefa kuchni, czy szef kuchni, czy kucharz zmianowy, ten, który stoi na wydawce, który wydaje, powinien napisać, czy jest to storno wydane, niewydane, czyli z rozchodem, bez rozchodu. Jeżeli danie wyszło nam z kuchni, to dlaczego jest storno? Powód. Moi drodzy, powód. Dlatego, że kłamcy mają to do siebie, że trzeba pamiętać kłamstwa.
Jeżeli my mamy pracownika, u którego bardzo często dochodzi do pomyłek, to warto wiedzieć, dlaczego są te pomyłki. Czy one wynikają z dużego ruchu i tabaki, że on ma tak dużo na głowie, że po prostu nie ogarnia? Czy to wynika z faktu, że to nasze storno zaistniało, bo jest nieuważny, jest roztrzepany i myśli o czymś niezwiązanym z pracą? Czy storno wynika z faktu, że nie zna karty? Warto zapisać, dlaczego jest storno i teraz te świstki, które Wam zostaną, te bony stornujące, zostawić na koniec miesiąca. Po to, aby na koniec miesiąca sprawdzić, czy ilość bonów zgadza się z raportem storn. Jeżeli się nie zgadza, pytanie jest dlaczego. Moi drodzy, dalej, kolejna rzecz często wykorzystywana w restauracjach to są udzielane rabaty. I teraz te udzielane rabaty, my mamy dwa rodzaje rabatowania. Pierwszy rodzaj rabatowania dotyczy hoteli i zamykania rachunków na pokój. Bardzo często w tych przypadkach kelnerzy nie mają napiwków. I teraz jak się zachowują? Niestety udzielają rabatu przy stole, mówiąc o tym gościom: szanowni Państwo, udzieliliśmy Wam rabatu na ten rachunek, powiedzą, że dzięki temu dostaną tipa. To jest wyłudzanie napiwków. Drugi rodzaj rabatów polega na tym, że po, moi drodzy, już wydaniu dań, kiedy goście chcą zapłacić, bardzo często wtedy kelnerzy doprowadzają do sytuacji, że gość zniecierpliwiony wstaje, podchodzi do systemu POS i przy tym systemie POS kelner najpierw pobiera płatność, jeżeli jest ona gotówkowa, zamyka rachunek z rabatem i ta wartość rabatu zostaje jako jego napiwek. Jeżeli goście zrobili rachunek na 100 zł, zapłacili to 100 zł w gotówce, następnie kelner udziela rabatu już przy kasie, to zamyka rachunek na 80 zł, a 20 zostaje jego. Bardzo często goście nie czekają na wydruk paragonu. Co naciskają wtedy kelnerzy? Na drukarce fiskalnej wypuść papier. Coś się drukuje, goście nie widzą co. W związku z tym, moi drodzy, znowu zabezpieczenie rabatów, a mianowicie doprowadzenie do sytuacji, żeby pracownicy nie mieli możliwości bez autoryzacji udzielania jakichkolwiek rabatów, a jeżeli te rabaty są, to znowu na koniec miesiąca drukujemy raport rabatów i sprawdzamy, kto na jaką kwotę udzielił. Ja w zeszłym miesiącu w trakcie audytu jednego z pracowników złapałam, że udzielił 35 tysięcy rabatów w miesiącu. 35 tysięcy. W restauracji, która nie udzielała rabatów w teorii. W teorii nie udzielała, bo nie sprawdzali, food cost wzrósł, zaczęliśmy szukać, okazało się, że to właśnie ta metoda. Jedziemy dalej. Rachunki wstępne. Te rachunki wstępne w hotelach mają rację bytu, bo chodzi o to, żeby goście podpisali rachunek, który ten wstępny, czyli potwierdzili konsumpcję posiłku i chodzi o to, żeby to przekazać następnie do recepcji, żeby recepcja miała potwierdzenie, że ten rachunek może zostać doliczony do już finalnego rozliczenia. Ale w restauracjach rachunki wstępne bardzo często służą, moi drodzy, W dużych grupach do sprawdzenia zamówienia OK, przed wystawieniem faktury rozumiem. Ale w małych grupach to niestety bardzo często wprowadzają sami właściciele z uwagi na to, żeby nie płacić podatków. No nie oszukujmy się, każdy z Was chodzący do restauracji już nieraz rachunek wstępny dostał, czyli paragon niefiskalny. I teraz w tym momencie nie jesteśmy w stanie nic upilnować. Pozwalanie pracownikom na drukowanie rachunków wstępnych powoduje, że tak naprawdę odbieramy sobie możliwość kontroli. Nie upilnujemy nigdy, jeżeli pracownicy będą mieli możliwość drukowania rachunków wstępnych. Ja znam powody i dlaczego w niektórych lokalach tak się dzieje, ale nie róbcie tego. Zablokujcie to. Dalej, wynoszenie w śmieciach. To jest w ogóle hit, moi drodzy. Mój brat zajmuje się monitoringami, programowaniem i czasami dzwoni do mnie i mówi: ej, a znasz tam menadżera? I okazuje się, że moi drodzy, stary jak świat sposób wynoszenia produktów spożywczych w śmieciach nadal istnieje. Czyli pracownicy wyrzucają do śmieci rzeczy, które chcą wynieść. Ten jeden pracownik czy dwójka pracowników, w zależności jak to wygląda, wynoszą worek ze śmieciami, przechodząc pod nosem szefa kuchni, menadżera, właściciela i ich rodziny, przechodząc, wyrzucając ten worek, a jak już wszyscy pójdą do domu, wracają na śmietnik, wyciągają worek, wkładają do bagażnika i odjeżdżają do domu. Czy zdarza się to często? Tak. Co trzeba zrobić? Założyć kamerę skierowaną na śmietniki, a jeżeli macie możliwość zabudowania ich, to klucz. To klucz, czyli po wyrzuceniu śmieci zamykane na klucz. I tyle. Kolejna, moi drodzy, metoda to jest zmiana cen w systemie. To często służy do tego, żeby pracownicy mogli sobie zjeść niemalże za darmo. Mamy dwa rodzaje komputerów w restauracji. Ten komputer, na którym pracują nasi pracownicy, i on służy do sprzedaży. Mamy też komputer, który powinien być komputerem administratora. I teraz komputer administratora nie powinien być dostępny dla naszych pracowników. Czyli tam, gdzie prowadzona jest sprzedaż, na tym urządzeniu, na którym prowadzona jest sprzedaż, nie powinno być panelu administratora, aby nikt nie miał możliwości zmiany uprawnień dla pracowników, zmiany cen dla pracowników. Chodzi głównie o to, że pracownicy robią tak, ktoś ma ochotę na krewetki, załóżmy nasz hipotetyczny pracownik ma ochotę na krewetki, w związku z tym wchodzi w pozycję krewetki, zmienia ich cenę z 38 zł na złotówkę. W niektórych restauracjach ceny na bonach się drukują, ale w znacznej części nie. W związku z tym kucharz wychodzi z systemu, bonuje sobie dwie porcje krewetek, kuchnia mu dwie porcje produkuje, tylko że on będzie miał rachunek na 2 zł.
Następnie co zrobi? Przywróci starą cenę. Dlatego <laughs> między innymi nie powinno być na tym systemie, na którym pracują nasi pracownicy, nie powinno być, moi drodzy, dostępu do panelu administratora, login, hasło trudne, często zmieniane i komputer w biurze, zamykanym pomieszczeniu, nieogólnodostępny. Warto na koniec miesiąca wydrukować raport zmiany cen. Dużo ludzi o tym nie wie, ale nawet jeżeli Ty tego do tej pory nie śledziłeś, to warto to raz na jakiś czas sprawdzić. Kolejna rzecz, moi drodzy, o i to jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Ja jestem zwolenniczką serwisu do liczenia napiwków do rachunków, bo to powoduje, że napędza to naszych kelnerów do sprzedaży i w tych przypadkach oni po prostu dają z siebie maksa, ale musimy pamiętać o tym, że to musi być guzik automatyczny, czyli na automacie dolicza się te 10%. I pamiętajmy też o tym, aby to raz na jakiś czas sprawdzić, czy przypadkiem serwis nie przekracza sprzedaży któregoś z kelnerów. Dlaczego? Jakiś czas temu, znowu w trakcie audytu, moi drodzy, złapaliśmy taką sytuację, że pracownicy nabijali wino, które sprzedawali w restauracji pod hasłem serwis. A na pytania gości, dlaczego butelka wina nosi nazwę serwis, odpowiadali, a wie pan co, bo dostawa nam nie przyjechała. A przez to, że nie przyjechała nam dostawa, to nie miałam tego na stanie, czy nie miałem tego na stanie, w związku z tym jedyna opcja, żeby sprzedać panu to wino, no to nabiłem to z prawidłową ceną, z prawidłowym przecież podatkiem VAT, ale pod słowem właśnie serwis. Lepiej nie. Kolejna rzecz, moi drodzy, tutaj wymiana kuchnia, bar. Ja Ci przygotuję kawę albo naleję Ci piwko, jak Ty mi zrobisz pyszny obiad, który nie jest wliczony, czy nie został uwzględniony w kalkulacji, w budżecie restauracji. Prosta zasada, nie ma bonu, nie ma wydawki. Jeżeli ktoś coś wydaje bez bonu i musi za to zapłacić, będzie pilnował. Dwa, liczenie food costu miesięcznego i beverage costu miesięcznego. Moi drodzy, nie złapiecie na tych sytuacjach, chyba że będziecie siedzieli na kamerach, ale dostać można od tego wariacji, więc chodzi o to, że tutaj najlepiej sprawdza się mimo wszystko złota zasada, nie ma bonu, nie ma wydawki i druga, moi drodzy, zasada liczenia zużycia surowca, bo wy złapiecie, dzięki czemu ewentualnie, gdyby taka sytuacja się wydarzyła. I to tyle w tym odcinku. W następnym zacznę od bomby informacyjnej, jeżeli chodzi o kradzież, i opowiem Wam o czymś, co zawsze mrozi ludzi na sali. A tym tytułem, moi drodzy, zapraszam Was za tydzień, a na ten moment żegnam i pamiętajcie przede wszystkim o tym, że nie wszyscy kradną, ale zabezpieczenie systemu chroni Was. Miłego dnia. Cześć.